Szymon, gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy? Ej, słyszysz? Jedziemy gdzieś? Ej, Szymon, chyba jedziemy, co? A, dobra, to Szymon nie jedzie. <laughs> Ej, no dobra, to jedziemy bez ciebie. A wiesz, gdzie my jedziemy?
Wiem, bo widziałem ubrania
To... No to gdzie jedziemy?
do innego domu.
Nie.
Do Turcji.
Tak. To gdzie?
Do Turcji.
Gdzie jedziemy?
Do zagranicy.
Nie. Wczoraj pamiętacie, co mówiłem, że gdzie jedziemy?
W góry.
No właśnie. Jedziesz?
Tak.
No to się musisz ubrać. Czy nie jedziesz?
Jadę.
No dobra. Szymon, komu co będziesz robił, jak wrócimy? Będziesz opowiadał, że byłeś w górach?
Tak.
A komu?
Kto nie był, to temu będę opowiadał, a kto był, to nie.
No dobra.
Bo ktoś widział.
A cieszysz się, że jedziesz w góry?
Tak.
A byłeś w górach już?
Nie.
Nie byłeś w górach jeszcze?
Tak.
To trzeba pojechać teraz pierwszy raz.
Tak.
Ty gdzie jedziesz?
Góry.
A fajnie będzie?
Tak.
A będziesz opowiadać, jak wrócisz z gór innym, jak było?
Babci, dziadku.
Dziadkowi.
Tak. Ja też będę wszystkim opowiadał.
No. No dobra. A będziecie grzeczni?
Będę grzeczna.
No i super.
Tata to nagrał i wam pokażę, jak będziecie mieli.
No pewnie, że nagrałem. Będę wszystko pokazywał wam, jak będziecie więksi. Jak obiecywaliście, że będziecie grzeczni,
A potem jak byliście niegrzeczni.
bo może być różnie. Spałaś?
Tak.
Jedziemy dalej?
Tak.
Jeszcze zostało nam godzinę i czterdzieści osiem minut, żeby dojechać. To długo. A wcale daleko nie będziemy jechać, bo tylko yy, osiemdziesiąt osiem kilometrów, a to aż dwie godziny jazdy. Takie będą korki. No, zobaczycie. Takie picie może być?
Tak. Tak.
No dobra, to jedziemy dalej. No ciekawe, co to są za paski na niebie. No ciekawe, bo to jest na pewno po prostu przelatywały tędy samoloty.
No, pas startowy tu gdzieś mają ewidentnie.
Tak. No przecież to są zwykłe ślady po samolotach. Latają sobie na zygzaki, prawo, lewo, na przecinkę. A co?
A my dalej w drodze. Przed nami jeszcze spory kawałek drogi. Dzieci trochę już znudzone podróżą przysypiają z tyłu na fotelach. Wiemy o tym, że jak będziemy dojeżdżać, to już będzie ciemno, ale zawsze radość największą mam z tego, że moment samej podróży na miejsce to jest start naszego urlopu. No a jak to na urlopie? Każdy dzień wolny zlatuje nam jak z bicza strzelił, chwila moment, przychodzi moment powrotu. A jak wiemy, moment powrotu niczym przyjemnym nie jest. I cieszmy się chwilą, kiedy to już właśnie teraz, po ciemku, dojeżdżamy na nasz domek wymarzony, który żeśmy sobie wcześniej już oglądali w internecie, który żeśmy sobie zarezerwowali u pewnego górala. Tam, jak już dzieci położymy do łóżka, otworzymy sobie wino, wypijemy po lampce i zrelaksujemy się razem, patrząc na piękne górskie widoki. O, listki są, nie musieliśmy brać. Wow.
Fajny dom.
Właśnie.
Ale chatka. Nie byle jaka, choinka, zobacz, żywa choinka ubrana jest.
Ojej, biedna choinka.
Jaka ładna.
Ładna?
Jaki fajny dom. No. A tu taka świeczka. Nawet się cieszę z tego domu i w górach jest fajniej, lepiej.
Tak? No.
Usiądziecie sobie chwilę, poczekacie, my z tatą przyniesiemy rzeczy. Choinkę wydupili.
No. Wracamy, a tu jest choinka przewalona.
Tak.
Ja się pytam, gdzie jest winowajca? Gdzie jest winowajca? Kto przewalił dwumetrową choinkę?
Pies! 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 To był pies.
Kto rozwalił choinkę?
Pedrusio!
Gachyn, kto to zrobił?
Pedrusio najstarszy, najbardziej ułożony.
Nie, ja wiem, kto to zrobił. Ja wiem, tylko że się schował winowajca i go nie ma.
Patrz.
Idzie. To ty rozwaliłeś choinkę? To ty?
To ty, kotku.
Niedobry kot. A może to ty rozwaliłeś choinkę?
Pedrusio, no co?
Eju, jak to postawić?
Tata, będę mógł pozbierać od...
Kto przewalił choinkę? Kto przewalił choinkę? Najłatwiej z wiatru. My mamy kurna zwierzęta. Zawsze jak gdzieś z nami pójdą, to jest spokój, dopóki yy, ten rudy z nami nie zaczął jeździć, to łobuz wszystko niszczy. Jakie są widoki? Coś niesamowitego. Niby zwykłe góry, prawda? Ale jaki to jest widok? Jak się na co dzień tego nie ma, to się docenia.
Absolutna cisza i spokój. Ładny widok, co? Dzisiaj się tam przejedziemy. Dojechaliśmy na Gubałówkę. Wjechaliśmy na górę autem, zaparkowaliśmy na płatnym parkingu u jakiegoś górala na podwórku i przyszliśmy pokazać dzieciakom pasmo Tatr. Pokazaliśmy głównie Giewont, bo to on jest tutaj przecież taki słynny. Mam nadzieję, że coś zapamiętają. Teraz właśnie wspinają się na ogrodzenie, żeby nam pomachać i cieszą się razem z nami tym pięknym widokiem, bo autentycznie trafiliśmy w bardzo piękną pogodę, dzięki temu mogliśmy podziwiać cudne widoki. Dzieciaki pojeździły sobie na koniach, takie usługi na Gubałówce to norma. Cały czas są jakieś atrakcje, czy to dla dzieci, czy dla dorosłych. Masa przeróżnych rzeczy do kupienia, przeróżne pamiątki. Sami sobie upatrzyliśmy fajne kubki po litr dwieście, jak już zrobimy sobie w nich herbatę, to już nie będziemy musieli wstawać po drugą. Dzieci zachwycone górami. Oglądały wszystkie te widoki, zachwycone były. Wydaje mi się, że w ich małych główkach pozostaną pewne wspomnienia, które będą mogły im się odtwarzać jak film w przyszłości, gdy rodzice będą już trochę starsi, a oni będą sobie wspominać i mówić: tato, pamiętam to, byliśmy w górach, jechaliśmy wyciągiem narciarskim. Ty masz z tego film, pamiętasz? Odszukaj go, obejrzyjmy go razem. I mam nadzieję, że te góry, które teraz widzę, będę wspominał razem z nimi. W spokoju, z radością, przy wspólnej herbacie, z tego wielkiego kubka, o którym wcześniej powiedziałem. Niesamowite. Posiadanie rodziny to jest coś pięknego.
Fajnie, nie?
Tak.
A mamie się podoba?
Może być. Ładne widoki, ale ja nie lubię tą kolejką jeździć.
Może być.
Stresuje mnie to za każdym razem tak samo. Jeszcze plecaka nie zdjęłam i siedzę, jakbym na kiblu siedziała.
A to ja właśnie ostatnim razem nie zdjąłem plecaka. Jak ten, jak jechaliśmy na ostatniej wycieczce naszej, to nie zdjąłem plecaka i siedziałem jak kołek, tak jak ty teraz. Może i ten materiał filmowy jest krótki. Może nie pokazaliśmy zbyt wiele. Może ten materiał nie powinien nawet trafić na YouTube'a, ale jest to nasz film, do którego będziemy zawsze mogli wrócić wspomnieniami i pokazać go dzieciom. Może nawet dzieci same będą chciały do niego wrócić. Gdy wrócą już do tego filmu, obejrzą, zobaczą rodziców, którzy moczyli się w bali przy zerowej temperaturze na zewnątrz i sami będą chcieli przeżyć podobną przygodę. Sami sięgną po kamerę i zaczną nagrywać swoje przygody. To, co widzimy z okna, te piękne pasmo Tatr, no piękna sprawa. To wszystko, co tu widać, to jest widok z naszej sypialni. I niestety czas wyjazdu nastąpił. Jak zwykle. Wszystko, co jest fajne, szybko się kończy. Wracamy do domu.